No i tak można robić RDMA.
A sobie pisze chłop pod filmikiem, nie? Weź kolegów podgłoś, napisałem, nie będę tych zjebów podgłaśniał, bo je wkurwiają. Ciekawe, czy to odczytał. Ale każdy ma na 5%.
Okej. No, to prawda.
No bo mi wystarczy, wiesz, że ja was słyszę, nie?
Pewno kolega już nie
Ja was słyszę wyraźnie.
Pewnie nie będzie chciał już do ekipy dołączyć. Jak to takie Kongo.
By ciągle na mucie był, kurwa.
No utkanej, żeby go nie wyjebali.
A dobry był ten chłop dzisiaj na nowy RP, a to był przechół jakiś. Chłop? Nie, lokals. Tu jedzie chłop, czy mi się wydaje.
Ta, jedzie, no.
Dwóch, dwóch.
Weasel Newsem, kurwa.
Ale trzeba...
Ale pompniesz go bez itemów?
Nie.
Dawaj na bank gościu.
Daj tą kasę do sobie.
No dajcie kasę tam całą. Jeszcze z banku zapierdolcie. Bonus.
Jeb, kurwa. Podkradam pieniądze.
15 koła kosztuje nóż.
A ile w banku?
5. Albo 4.
Uuu, to parcie się, kolego.
Wypłacaj.
Jeb.
Jedzie troll łysy. <laughs> Łysy zapierdala.
To se go jebie, no co.
No nie, jednak nie łysy. Co on to robi? On handluje narkotykami?
4, 4,5.
Nie, motor zajebał. To wypłać całość. A ty co nie wpłacasz karzeł?
A, już idę, sorry.
No, to zapierdalaj. A raz, raz.
No.
Cwelu. Boży cwelu.
Robię sobie piruet z wąsem, z wąsem.
Mi się kurwa Burak kojarzy z... Jakby tylko oglądał ten Konona Majora, kurwa.
Bo tylko to robi. A czyli robił teraz, pewno, znaczy już nie.
On ma takie teksty, kurwa. Kłótnia Boża na przykład był na YouTubie taki, kurwa, odcinek, nie?
No tak. Dobra, mam już kasę, już mam kasę na tego.
Kononem.
To kupię jedną.
Z Kononem i ten.
I panowie, i nie potrzebujemy liny, tylko ukośnik steel.
Na luzie, kolego.
Jak kogoś rozkurwię, to szybko steel i całe akumultujecie.
Git.
Dobra?
Kurwa, jakie...
Pakować się.
Pakunek, pakunek. Bierzemy tego sultana?
Nie, na chuj mi.
No, szybsze.
A jebać tą szybkość, kurwa. Tak, LSPD 1, IMS 2, LSC 2. Dobra. Zobaczymy pierwszą komendę.
Ty to zajebiście, teraz na permie to co chwilę bany będą.
Nie mów, nie, bo nagrywam.
Bany.
Nie mów, bo nagrywam.
To jest, to wytniesz.
Nie chcę się wycinać.
Co Sar Grubas tak nie ogląda.
Ogląda. Ogląda, ogląda.
Kolega ogląda, mówisz?
Ogląda, przecież dał mi raz perma przez ZX-a.
Chuj, to będziesz musiał to wyciąć.
Ale nic nie powiedziałeś.
Unlucky. Wcale.
Nie, coś tam... Jak ja mówię i ty mówisz w jednym momencie, to to się pierdoli w nagraniu potem i to nie jest wyraźne w ogóle.
Idę do czarnucha w pedałach. No, ja to tyle.
<laughs> Zaś kurwa wycina.
Nie, tego nie będzie czytało. To niech sobie będzie. Takie słowo to ja szanuję.
Myślcie, chłopy, myślcie.
Chłopy, kurwa, myśleć. Teraz tak.
Uuu, ile kolegów do rozjebania.
Ła!
O kurwa.
Steel, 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 steel.
Ej, co jest?
Jebnij ktoś Steela.
Czemu on leży?
Weź mnie na muzyka.
Mam klamę, mam klamę, mam klamę.
Ej.
Ej, oła!
Nice, nice, nice.
Lutujecie, lutujecie ich?
Mam klamę.
Tam.
You make it, you make it.
Ej, chłopaki, oszaleliście chyba, nie?
Chcesz klamę? Chcesz klamę?
Aha!
Ja mam.
No i chuj.
Lekkie oszalenie wystąpiło. TikTok Jeremi RDM.
O, co się Remi?
Moderator. Idę go bądź moderatora, poczekajcie.
Nie wstawaj. Lewy to lepszy miecz.
Dostałem bana.
Nie wstawaj.
O kurwa, permanentnego.
Gdzie ten moderator pedał?
Ty szybko. Quity, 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 quity.